Hejka, z tej strony Dzikikot i witam was w kolejnym odcinku z GTA 5 online na moim kanale. Jeśli film się spodoba, nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz suba. I wpadnij na mojego Discorda i Twitcha. Lecimy! Gaming Room, moi drodzy! Będziemy jeździć po pokoju gamingowym. No,
Dzięki za tłumaczenie.
no jakbyś nie wiedział, prawda? O, samolot najgorzej. Nie, proszę. Ja nie umiem latać samolotem.
Ja jestem mistrzem.
Ja nie lubię samolocikiem. No ty gnoju!
Siema.
No i nie zajdziemy. No nie mogę, nie mogę z nimi po prostu. I znowu nie nie, po prostu nie. Tam mapka już na pewno nie wejdzie. Easy mapka, Norbi jak zawsze coś tam.
<laughs> Nagrywanie end.
Tańczy. <laughs> Nagrywam. Dobra, idziemy z nim. Dawaj zima. Nie w piłki, wiesz? <laughs> Na tym śniegu to się można zabić.
No, można.
Dosłownie.
Dolecę? Dolecę. Tu jedna z krawędzi życia, a śmierci.
Jeszcze 7 żyć byś miał.
Kozak, ale chcę mieć...
Lepiej niż 0. Pamiętam.
<laughs> No.
Matematyka nigdy nie kłamie.
Zawsze kłamię. No to jest najgorsze.
Wallride walnięty.
Ty, bo ja nie wiem, czy dolecę. Zaliczałem. A, zwolniło mnie, ale słabo.
A mnie nie.
A, mnie tak. W sumie na tym nic nie skorzystałem.
Zobaczymy, że coś tam. Żebym to ominąć jeszcze.
Norbi, no weź się tam poślizgnij.
Ślizgam się cały czas, no przecież.
A, ślizgaj się.
To jest Ammunition dawaj.
No, se dawaj. Oj, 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 oj. <laughs> Co chcę już ominąć. <laughs> Którędy ten pojechał?
Wiesz co? Za późno zobaczyłem, gdzie jest, a już mnie pośliznęło.
No i ciśniemy. Norbi, nie, 13 sekund, no jak my mamy go dogonić?
No i się na głupi ryj wywaliłem.
No i trudno, zdarza się.
No ja tylko mówię, że to może dościgniecie, a może nie.
Nie. Wątpię.
Ja bym miał drugie miejsce wreszcie, ale nie.
<laughs> Ale dzikikot jest lepszy.
Nie, po prostu mój błąd, zagapiłem się.
<laughs> No to nadal znaczy, że jestem lepszy.
Nie.
<laughs>
Nie.
No cóż.
2 do 1, więc to...
No ale to ja mam drugie miejsce. O nie, samolot, znowu gro. Nie rób mi tego.
No to jest łatwe do latania.
O, wszyscy są offline już po nagrywkach, szybko.
To my wolno zaczęliśmy.
No. I zium.
To za 2 dni. Wigilia.
Juhu. Ja w ogóle nie czuję tego klimatu przez tego wirusa.
Pamiętałeś, żeby włączyć nagrywanie?
Tak, włączone jest już od 2 minut dokładnie, wytnij się.
No i super, okej. Także guten Abend, Damen und Herren.
O nie, co tu się dzieje? Co to jest za pole? Aha, to jest ten. Ja chcę go kupić.
Duży.
Nie! Nawet nie!
Tak.
Nie, ty gnoju!
Tak.
Nie, ty gnoju! <laughs> Kekwu. Porobiony! No. Boże, nie, na śniegu to będzie ciężko, ciężko.
A sobie wyleciałem za bardzo.
Jeszcze upewniłem się, czy włączone nagrywanie, na pewno, 100%. A, bo jestem pierwszy, no widzicie, wszystko jest zaprogramowane. Nawet jakby nie odpali, to gra by to wykryła. Ojej. Ojojojojojojojoj.
Niego to...
No i spadłem, moi drodzy, niestety.
No i bardzo dobrze, no.
No nie bardzo dobrze, właśnie bardzo źle.
Bardzo dobrze.
Nie bardzo źle. Czekaj, co tu się dzieje? To jest jedyneczka, moi drodzy.
Świnka Peppa, moi drodzy! Kto oglądał Świnka Peppę w dzieciństwie, zostawia łapkę w górę. Oglądaliście czy nie?
A że ja? Czy
No że wszyscy.
A. No. Trochę, ale nie aż tak jakoś.
No. Ja to najbardziej oglądałem, bo jak się opiekowałem siostrą troszeczkę.
Tak, to jest dobra wymówka zawsze.
<laughs> Ale tak było naprawdę. Tak, moi drodzy, 18 lat mam i wiecie, jak mi się nudzę, to sobie Świnkę Peppę odpalam.
Spoko, rozumiem, jakby nie.
Co wy sobie myślicie? Jakieś słabiaki oglądałem Spidermana.
Nie, wiecie, nikt nie ocenia, spoko, spoko. To jest
Czy inne głupoty. Polecam na prawo się wybić. Wpadłem na lotnisko. A wy dopiero jesteście tam. Lecimy drugie okrążonko. Zima popełnia samobójstwo. Zima, ale tak wcześnie? W tym wieku? No ta gra jest jakaś upośledzona.
No niestety, musiałem.
Naprawdę? Ej, ten checkpoint jest oszukany.
Ech.
No tak. Tak.
No tak, nie wiem, nie wiem.
No nie mów, że przelecę. Oczywiście ten. No i przeleciałam. No. Nope, nope. O, brawo, brawo. Może ktoś już mnie goni? Kto to tam jest? Norbi oczywiście.
Oczywiście.
Lecimy z tym Norbim.
Dobra, dobra.
Batmobile go! No ale na tym śniegu to naprawdę, moi drodzy, jest troszkę przypał. Można się tu troszkę pozabijać.
Weź mi to auto dobrze obróć. Nie w tą stronę. Dobra, nieważne. Nope. Nie, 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 autko, nie rób mi tego. Na spadci i hamujesz. Brawo.
Autko rób to.
No nie, no nie kręć mi tutaj kółek. No i Norbi nie wyprzedza. Zaraz.
No dzień dobry.
Jeszcze jak się będę wywracał, tak, tak, tak. Nie, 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 on jedzie tu. Jedź, panie! <laughs> A miałem ducha.
Kurde, no, greedy, greedy. Chciał zepchnąć.
Spadłeś?
No chciałem cię zepchnąć.
O, spadł. No i bardzo dobrze.
A zima. <laughs> Proszę.
<laughs> Zima znowu. I razy można.
No.
No nie mogę i znowu lotnisko zaliczone. Ale wiecie, moi drodzy, no ja się uczę na kierunku technik eksploatacji portów i terminali, to do lotniska mnie trochę ciągnie. Nawet w GTA.
Tak zwany żart sytuacyjny.
<laughs> Może. Jedź tym autem. Dobra, zaliczyło mi. No i też trzeba nie zwalić, bo Norbi, moi drodzy, ja czuję jego oddech na plecach.
Sorry, nie myłem zębów. Zdarza się.
No i zwaliłem, jak zawsze. Więc Norbi mnie wyprzedza oficjalnie.
Bardzo dobrze.
Oby spadł. Życzę ci powodzenia.
Obym wylądował. Złapał punkt. Łatwiutko.
Jeszcze nie doleciałem, fajnie. No i widzicie, dwa okrążenia, pierwszy.
Nastąpi automatyczne wyłączenie nagrywania.
<laughs> Co? Właśnie nie wiem, co się zepsuło.
O, jak będzie pokazana mapa, znaczy mapa, tylko tabela, to pierwszy wyścig, no też kto wygrał, sorry.
Zalicz tego checkpointa. No nie zaliczę. Ty dziwne, że zima tam się nie wiem, gdzie on się męczy. Norbi, ale weź tam poczekaj, dla youtubera nie poczekasz, no.
Ja jestem spokojny człowiek.
Na youtubera nie poczekasz, Norbi.
Panowany. Nie.
Ach, nie szanuję youtuberów.
Już w komentarzach piszą, że Norbi nie szanuje youtuberów.
Jestem youtuberem, więc mi się należy.
Co robi moje auto? No nie, no nie, nie, no nie mogę.
No nie mogę.
Nie mogę. Ale to wszystko wina śniegu, proszę państwa. Śnieg to jest to, jest to.
Zaraz będzie obs.exe has stopped working.
<laughs> Bo gdyby nie śnieg, moi drodzy, to oni by mieli tu po 20 minut straty, a tak to widzicie, śnieg nie porobi.
Ale co do nas, byś miał?
<laughs> Nie, wy do mnie. Tak, do mnie. Ale świnka Peppa fajna, prawda? Bolt bardzo ładna, bardzo piękna świnka Peppa.
Tak, piękna.
Będzie na miniaturkę.
I tyk.
I ty, OBS mi je wykrzeczyło.
No właśnie, zresztą tak żem czuł. Weź coś wygraj, żebyś materiał jakikolwiek miał, bo
Nie no, wszystko działa, wszystko działa.
tym razem.
Ja nie jestem tacy spocony jak niektórzy.
Ja w ogóle nie jestem spocony. Ja to
No zima to w ogóle.
Gdzieś pod tą kocią sierścią się spoceniec kryje, pamiętam?
<laughs>
To nie jest takie.
lubię trzecie miejsce ostatnio.
Ja spoczenia to dzisiaj będę na mapkach.
No trzecie jest, no trzecie to podium w końcu, tak?
Chłopacy. Trzecie to pączki.
No właśnie, co nie.
Dobra, lecimy.
Nie, ty chamie.
Ale też już checkpointa nie zaliczyłem. <sighs> Dobra, mamy to.
Nie, na tym śniegu nie umiem jeździć.
No ja też, ten śnieg jest słaby.
Na tych rurach mnie rzuca najczęściej.